PEGI 18.
I'm gonna get you, look out when I get you. I'm gonna get you, ain't gonna waste no time. I'm gonna get you, look out when I get you. I'm gonna get you, gonna blow your devilish mind.
Siema ludzie, to ja Viper. Gramy w Enclave, to będzie bodajże odcinek 9, 10 chyba. Jesteśmy na mapie Last Isle. Gram orkiem Bombardier, czyli bomby itp. Czekajcie. Czekajcie chwilkę. Nie wiem, jakieś takie dziwne... Dobra. No to ja podbiegam. To były elfy. Będziemy walczyć z elfami oraz paladynami. Trafię. Kurde. Ale udupili mnie. Ale odcinek bez faila to odcinek stracony. Poczekajcie, bo coś mi dziwnie tak... Nie wiem, jakieś mam takie dziwne pikanie. Nie wiem dlaczego. O Jezu. Nie wiem, mam kuszę, mamy tak, bomby. Koktajl mołotowy. O kurde. No co jest? Zabiłem. W headshotek walnie się, no to wiadomo, że dużo HP odejdzie. Tam jeszcze jeden jest, chyba najsilniejszy, bo ma to kuszę tak, co nie musi jej chyba ładować i powiem wam. No nie widać go. Nie wiem, coś tu śmiga u mnie na dworze, ale dobra. Uważajmy na tego gościa, bo on ma bardzo... O mój Boże, ja chyba muszę zmienić sobie na tarczę, bo to nie ma co. Nie wiem.
Oj, HP mi odjął sporo, powiem wam. A to nie koniec. Musimy zmienić na bomby. Świetny przeciwnik będzie tutaj dopiero, powiem wam. Paladyni. Chyba ich pokonać to będzie hardcore, bo oni bardzo dużo HP odejmują. Wal! O kurde. Oni nie boją się jakby za ten most wyjść. Naprawdę, ja muszę ich na odległość pokonywać. A to koktajl Mołotowy działa w ten sposób. O nie. Chyba zabiję go. Nie mogę wejść w ten ogień, bo się podpalę. Będę się jarał. No. Tyle. Kolejny paladyn. Ciężko będzie spróbować. O, templariusz ten jest. No dobra, ten bez tarczy to był paladyn. Ciężko ich pokonać. Odejmują niesamowicie dużo HP. A ten co bombardier, czyli... Oj kurde, sorry. Ten bombardier, to on ma niesamowity... No to moja ulubiona chyba postać jest tak w grze. Jest ciężka i można nią nieźle nawalać. Napierdzielać i tyle. Miecz mam chyba najlepszy na chwilę obecną. Co to kurde? Zobaczcie, bo... Aj. O kurde. Muszę wypić miksturkę, którą mam jako ostatnio. Ale fajna, fajna postać to jest. Ma długi miecz. Padnę chyba. No dobra. Będzie los. Bum! Kurde! Fuck. A zabiło go, wiecie o tym? A, dobra. Ja to przewinę. Znaczy... Przejdę do tam. No przejdę tam i tyle. Poczekajcie. Poczekajcie. No i dobra, jesteśmy. Zabiłem... No tak trochę przyspieszyłem grę. Walczymy tutaj z nie. Z rycerzami chyba. I tu mamy małego Golluma. Ja pierdzielę. Rycerze są nawet słabi, powiem wam. A tutaj mamy Golluma pieprzonego.
No i teraz. Elf łucznik wyborowy, czyli odejmuje niesamowicie dużo HP, wam powiem. Dobra. Tutaj trzeba podejść. Klik. Co to jest? O nie. Powiem wam, te chyba ma jedno z lepszych różdżek, jako mógł się spodziewać. O mój Boże. Muszę uważać, bo naprawdę odejmuję HP. Co się stało? Zabiłem ją? Chyba zabiłem, tak, zabiłem. Nie widać jej. Ale raczej tak ubiłem wiedźmę, druidkę. Druid, moja ulubiona rasa. Znaczy rasa, klasa. To coś musi być. Co jest? To jest teleporter i chyba przenosimy się. Ale no nie zdążyłem. No i koniec zadania pierwsze. Nie, no któreś tam quest to był. Mamy uprowadzenie kogoś tam. To będzie w następnym odcinku. Siemaneczko ludzie. Zapraszam do subskrypcji, lajkowania i komentowania. Elo.